A mi same kryty teraz chodzą z tego shotguna.
Kurwa.
Gratulować.
Ładnie to.
Nie! Moje piękne działko zostało zniszczone. Potrzebuję tu wsparcia.
Nie można przejąć tego punktu, Tycoon.
Gdzie? Na C?
Jakiego punktu nie można przejść?
C. Nie można go jeszcze przejąć, póki B nie jest przejęte.
Ja wiem, ale szpiegowi to nie przeszkadza, żeby niszczyć moje działko. O, dobrze działko, zabiłeś go.
Tycoon, jesteś w zupełnie niepotrzebnym miejscu i mógłbyś nas tu wspierać.
No. Ale jak mam was wspierać, jak jestem inżynierem? Co, mam działko tam przenieść?
No właśnie tam, no.
Tam.
Dobra, nie mam amunicji.
Dobra, zaraz przyjdę.
Gdzie się amunicję zbiera?
<laughs> Przy moim tym.
No tam gdzie leży.
A gdzie ty jesteś?
Na C na górze.
O, to zajebiście.
Kurwa, medyk by się przydał. O, tutaj, o, tutaj mądrzejszy inżynier niż nasz.
<laughs>
Postawił dyspozytor.
Soldier, soldier, soldier.
Szkoda, że na poziomie pierwszym, więc leczy z prędkością, no.
Dobrze. Idę do was z moim działkiem poziomu trzeciego. Gdzie mam postawić to działko? W środku w B?
Gdzie tam, kurde, uważasz, tak? Tak, żeby nie za łatwo było je zastrzelić.
Gdzie będzie najlepiej.
O, właśnie szpieg chciał je zniszczyć, ale na szczęście dałem radę, bo jestem najlepszy.
Snajper, snajper.
Spy, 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 spy.
O, spalili mnie. Jakiś szpieg mi rozwalił mój teleporter. Nice. Pilnujcie tam mojego działka, to ja przyjdę z dyspozytorem.
Dyspozytor jest, tylko szkoda, że na pierwszym poziomie, no ale jest.
No to ja przyniosę taki już rozbudowany.
Twojego działka już nie ma.
Jak to nie stoi?
Demoman.
Gdzie?
Już po demoman.
Dobra, potrzebuję... O, jest dyspozytor.
Idę z dyspozytorem. Będę koło mojego działka. Dobra.
No teraz ładnie to idzie.
No już, no przyszedłem, no. Marudzicie.
Zaraz przyjdzie zmasowany atak, ja to czuję w kościach, więc...
Zmasowany.
Nie ma nikogo, tak? To zaraz wszyscy przylecą na ostatni push.
Nikt się nie przebije przez moje działko.
Szpieg mnie zabił w plecy.